Aha, nie mogę go wrzucić do lawy. Jak chory zwyrodnialec mogę. Dobra. A Legiony Sława i chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach złodziej, a ze mną dzisiaj są czatełki w prawym górnym rogu. Um, tutaj wrzuciłam jednego małpoluda reptilianina, tutaj wrzuciłam drugiego małpoluda reptilianina. Jak Miron będzie łaskawy, to wam to domontuję. <laughs> Cóż, byłam w sytuacji, w której ręka mnie świerzbiła, a nie chciałam czekać. Nie chciałam czekać na przywitanie się z YouTubami. To była zbyt piękna okazja, żeby z niej nie skorzystać. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Dam radę. Jestem pewna, że jestem blisko końca i już niedługo. Już niedługo nastąpi koniec tej jakże wspaniałej, jedynej, niepowtarzalnej serii. Okej. Lecimy. Skakanie. Ja wiem, że to jest mała, mała szczelina, ale wszyscy wiedzą, jaka jestem w to zdolna. Całe szczęście nie była to drabina. I co teraz? I teraz tam chyba. Ale w sumie muszę przyznać, że bardzo ładnie jest w tej lokacji. Tak cieplutko i blisko ognia, i lawy jest troszkę. Mi się tu podoba, mogłabym tu zostać. Złoto w ścianach, mam nadzieję, że to złoto. Chociaż prawdę mówiąc szczerze wątpię. I co tutaj jest? I trzeba znowu spaść na twarz. No tak. W lewo czy w prawo? Prawdziwy erpegowiec zawsze idzie w lewo. I dochodzi do ślepego zaułka. Może to dobrze. Może miałam tutaj coś stąd zabrać? Co tutaj jest dalej? Ciągle jaskinie, ciągle nicość. Ta nicość sprawia, że czuję się zbyt bezpiecznie, przez co mm, dosyć ryzykownie postępuję. O, a wy czego pilnujecie? <gasps> Oni stąd wychodzą. Chyba. Albo to jest przejście do Konstantina.
Niech no ja się temu przyjrzę. Co tam się dzieje takiego? A gdyby im tak minę gazową tam wrzucić? Dorzucę? Nie dorzucę. Nie <laughs> mam szans na dorzucenie. Okej, szkoda min. Idę naokoło. Mhm. Liny. Skakanie? Nie, po prostu wspinanie się. Okej. A były trzy sztuki, żebym na pewno zauważyła, co tam się działo. Spanikowałam, wybaczcie. Okej. Jest oko! I jest Konstantin. Czy to już koniec? Tak szybko? No dobrze. To muszę się tam tylko zakraść i tylko podmienić. Może mu tak minę tam rzuca, rzucić, słuchajcie.
Green and curl chokes and dies. Leaves unfurl, thorns spine, tumble wall, leaf in vine, cover all. Leaf is mine, call the vine, call the green. Brings thee forth, world be seen.
Chciałam go troszkę oślepić, ale... Nogi! Czemu tam jest nagle jasno? Czemu się nie mogę schować? I czemu lód mi robi krzywdę? I czemu Konstantin mi robi krzywdę? Halo! I ja już nawet po tym nie mogę chodzić. O rety, czemu ja krzyczę? Co się dzieje? Umarłam. Chyba Konstantin nie powinien mnie był zauważyć. Dobra, znalazłam Konstantina. Jest oko. Jak wymienię oko, to się Konstantin wkurza. Więc pasuje się przyjrzeć sytuacji i zrobić to jakoś mądrzej. Tak, żeby mnie ten oszołom nie zauważył na przykład.
Leaves unfurl, thorns spine, tumble wall, leaf in
Okej, co tu jest? Tu nic nie ma.
call the vine, call the green.
Ale tutaj można gdzieś iść.
World be seen.
Oj, śmiejecie się ze mnie, że tak na chama wymieniłam, a prawda jest taka, że każdy z was by tak <laughs> zrobił. Tego się nie dało zrobić inaczej. Kusiło, korciło. Wręcz prosiło o wymianę na chama. A gdyby to tak...
Storm black and blow, stirring dust, radiant snow, dust, storm clouds grow, dark sea clouds, lightning throw, misty shrouds, freeze the air.
Ja, ja wiem, że to będzie jeden z głupszych pomysłów, jakie zrobię. Oj, chyba za daleko.
Call the storm, call the grey, bring thee forth the world's old way.
No. Jestem przekonana, że to można zrobić mądrzej, <laughs> ale to jestem ja. <laughs> O rety. I hopsa. I hopsa.
Garrett, my thesis lives you still.
<laughs> Ja uciekam. O nie, on mnie pierdnięciem zabił. A gdyby mu tak minę pod nogi rzucić?
Garrett, my thiefsy fool, lives you still?
Nie, miny na niego nie działają. Czyli najpierw muszę mu to podmienić, a dopiero później cokolwiek mu tutaj sabotować. No dobrze. To ja chciałam tak. Uwaga, uwaga. Na następną linę. Na Tarzana, słuchajcie. <laughs> Chodzi pode mną, nara. Cześć. <laughs> Nie, to też jest kiepski plan. <laughs> O rety. O, osobny odcinek z próby wypenisowania szachraja, słuchajcie.
Garrett, my thiefsy fool, lives you still?
Ta, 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 ra, ta, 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 ta. Ja uciekam, mnie tu nie ma. Nigdy nie było. Ja się pytam, na co ja umieram. Ja chyba po prostu umieram na to, że szachraj wie, że ja istnieję. Dobry plan, ale trzeba szybko. Hmm. Ja bym tak chciała, żeby on mnie nie zauważył, no.
Flame burning heat, fences char, blazing sheet, black and tar, man flesh feet, melting ears, dance and leap, man fool's fear come to reap. Call the fire, call the red, brings thee forth, past not dead.
Dobra, to teraz ja tam muszę tylko doskoczyć. Ja sobie popatrzę, co on teraz zrobi. Mi się cele zmieniły. Ja bym to tak chciała, wiecie, w ten sposób. Zerknę, co mam teraz zrobić. <gasps> Jaki piękny obrazek. Poczekaj, aż Konstantin skończy oprawiać, odprawiać rytuał. Nie ma problemu.
Tide rise and fall, river
To ja, <laughs> słuchajcie, mam najlepszy widok, nie? <laughs>
dam with sauce, wave wall, sewer slosh, drain pipe stall, call the wave, call the blue, brings thee forth, world anew.
To ja popatrzę, co się będzie działo. Chętnie popatrzę na jego porażkę. Też mogłabym popatrzeć z balkonu, a nie tak wisząc jak małpa, nie? <laughs> Ale spoko, wpasowuję się w teren, damy radę. Młociu mogłaś strzałą muchową i skradaniem podmienić, ale tak jest, słuchajcie, bardziej widowiskowo.
Stones run, shatter tile, fallen tile, chip and flake, darky soil, windows turnkey soil wall unmake, call earth, call the brown, brings thee back, world thrown down.
Ja doskonale wiem, co robię, zawsze. Dokładnie, pakujcie manele na, na apokalipsę. Ostatnie zaklęcie Konstantyna to będzie właśnie apokalipsa, bo Młotka skończyła Thiefa. No długo ty to będziesz jeszcze odpalał, stary, mam ci pomóc.
Night smother light, black brick lamp done with bright, dew and damp, smother tight, dark and high, fools thee sight, stay inside, fear the white, call the dark, call the black, brings thee forth.
Ale jakie on ma piękne zaklęcia. Tak się zastanawiam, bo popatrzcie, tutaj takie diamenciki leżą. Ciekawe, czy dałoby się je ukraść. I uwaga, uwaga, i Konstantin robi sobie krzywdę.
Open for me, open to me, open my way, open the path,
Konstantin, nie robiłabym tego na twoim miejscu.
open.
Zdecydowanie nie robiłam tego na twoim miejscu.
Change me.
No i co? I tak po prostu umarł? To ja zobaczę, czy mogłam to ukraść. Nie mogłam.
Tak! Misja ukończona! I umarł. Wziął i umarł. <laughs> Okej, moi drodzy. I tym jakże optymistycznym akcentem będziemy się żegnać z Thiefem. Po siedmiu latach w końcu udało się nagrać tę grę do końca. I myślę, że nadal będzie to najlepsza seria u mnie na kanale, słuchajcie. Po wsze czasy najlepsza na świecie. Głównie dlatego, że przez te siedem lat mogliście obserwować, jak się zmieniam, jak zmienia się mój gust. Też poniekąd jak y, kończę szesnaście lat i wchodzę w ten etap, gdzie już mam osiemnaście. Także uważam, że jest to chyba najcudowniejsza gra na świecie i najlepsza seria u mnie na kanale. I też seria, która przynosi zmiany. A to takie zmiany, że y, rezygnujemy z YouTube'a i przenosimy się na Twitcha na stałe. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie i też to rozwiązanie sprawi, że YouTube stanie się dla mnie tylko i wyłącznie magazynem na zapisy z live'ów. Dlatego, że ja się na live'ach bawię lepiej, a YouTube nie ma mi zbyt wiele do zaoferowania w tym momencie. I też troszeczkę jest tak, że chyba odrobinę, <laughs> odrobinę wyrosłam z tej platformy i nie podobają mi się jej założenia. Ale wiem, że bardzo często i bardzo intensywnie i bardzo, bardzo chcecie uczestniczyć w tym, co robię, dlatego też będę wrzucać zapisy z live'ów na YouTube'a dla tych, którzy nie zdążą ich obejrzeć na Twitchu, bo oczywiście zapisy na Twitchu są. Ach, ja się czuję fantastycznie. Nie wiem, jak czaty czują się, <laughs> ale ja się czuję jak najbardziej fantastycznie. Cieszę się, że udało mi się skończyć Thiefa przed dwa tysiące dwudziestym rokiem. I znajcie moją łaskę. Apokalipsa nie przyjdzie tak szybko. Daję wam dwa lata. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego przygotujcie się na apokalipsę. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. Ze mną były czatełki. I dla fi- dla wszystkich filmik w takim razie.
Keepers.
So you think you've won.
I think I've got my eye back.
Yet still you are blind.
If you hadn't noticed, I just saved the world, yourself included.
As we knew you would, as it had to be.
Now I remember why I left the Keepers.
And I remember why we let you go.
What do you want from me? Have you come to congratulate me? Welcome me back to the fold?
Very well. I will speak my piece plainly. You have accomplished that which was written, and yes, you've done it well. But there is no place for you with us any longer. Yet you will have a great need of us, and soon.
I don't think so. I'm through with heroics. And with your kind as well.
You cannot run from life as you did from us, Garrett. Life has a way of finding you, no matter how artistic a sneak you are. Listen, there is a book that you were not made aware of. I am here to tell you that it would be wise for you to read it now, if you can still read hieroglyphs.
I do try to forget, but you Keepers leave them everywhere for me.
Yes, you have more friends than you know.
Tell my friends that I don't need their secret book, or their glyph warnings, or their messengers. Tell them I'm through. Tell them it's over. Tell them Garrett is done.
I will tell them this. Nothing has changed. All is as it was written. The trickster is dead. Beware the dawn of the Metal Age.
To, co chyba jest najpiękniejsze w tym wszystkim, to to, że mogłam się z wami podzielić tą grą. I wiem, że wielu z was zainspirowałam, żebyście sami w nią zagrali. Właśnie między innymi przed, przez to, że trwało to u mnie aż siedem lat. I naprawdę cieszę się, że byli tacy, którzy sami po tę grę sięgnęli, bo uważam, że jest to najfajniejsza gra, jaka kiedykolwiek powstała i jest to moja najulubieńsza gra w ogóle ever. Pamiętamy też o tym, że jeszcze są trzy inne części Thiefa do skończenia na live'ach. O tym, czy będziemy je rozgrywać w takiej wersji mini jak teraz, czy już z pełną pompą, tak jak zawsze na live'ach, chyba sami zdecydujecie. I jeżeli uda mi się uruchomić kolejne części, to na pewno z wami w nie pogram. Macie jak w banku.